Dzień dobry, w kolejnym, w kolejnym vlogu. Fajnie, fajnie przyjęliście mój ten vlog. Po długiej, długiej przerwie, słuchajcie, tak mną dzisiaj szastają emocje. Brzydka w ogóle jest pogoda. Cześć! Cześć, kudłaty! Tak mną szargają emocje, że to jest w ogóle nie do, nie do, nie do przyjęcia. Znaczy do przyjęcia. Słuchajcie, dalej mam naklejkę nieściągniętą, ale to szczegół. Tak to u mnie jest. W ogóle jakiś taki, nie wiem, katar dostałam. Moje kochanie dopiero wstało, w sumie to nie powinien wstać. Odejdź! Misiu, zawołaj psa! Yy, w sumie to nie powinien jeszcze wstawać, bo jest wcześnie jak na niego, ale to jest, będzie jego pierwsza nocka, także nie jest źle, to jest taka północka, on, on po południu już jedzie. Muszę przygotować do obiadu mięso, ale najpierw <laughs> dla tych, którzy czekali na moje przeceny, na moje żółte karteczki, na moje e, po prostu zakupy, no to jestem. Nie będzie tego często, od razu Wam mówię, nie proście mnie, e, akurat dzisiaj się złożyło, dzisiaj się tak złożyło, że i mam czas, i mam samochód, i, i, i bo samochodu też nie, nie posiadam, bo Misiek zabiera. No i tak się złożyło, że dużo jest żółtych karteczek. Robię kawę, więc jest hałas. Przyjdę tutaj i już mogę głośniej mówić, bo Misiu wstał. I powiem Wam, że żółte karteczki to nie jest coś, że jestem biedna, że truję ludzi, swoich domowników, że i takie różne tam. Tylko to jest to, że jestem bardzo, ale to bardzo gospodarcza. Za ten, za to miejsce mogę coś innego fajnego kupić. Tak nie marnuje się jedzenie, nie, tony jedzenia nie lądują na śmietniku. Kupuję produkty, które są dobre, z, z długą datą, albo jak są z krótką, to i tak się nadają do zjedzenia i tak dalej, i tak dalej. Tutaj, gdzie ja mieszkam, to jest normalne i ludzie są zafascynowani wtedy, kiedy mogą kupić taniej. I to bogaczy, to nie chodzi o to, że ktoś jest biedny, to idzie na żółte karteczki. Nie, normalni ludzie, nawet bogaci ludzie. To jest gospodarczość, nie, gospodarna, że jestem. I tak można zaoszczędzić i tak można um, pomóc światu. Dosłownie, żeby właśnie nie marnowało się jedzenie. Oni nie chcą tutaj wyrzucać na śmietniki, tak jak to w Polsce bywa. E, I w innych krajach również, nie tylko w Polsce. Tutaj wolą sprzedać naprawdę za grosze i żeby się właśnie nie zmarnowało jedzenie. To tyle chciałam Wam powiedzieć, bo dużo osób jeszcze na ten temat nie za wiele wie. Strasznie brzydka pogoda, ale nie będę wyciągała lampy, bo troszkę nie mam na to czasu zbytnio. Lody mi się rozpuszczają, więc szybciuteńko zaniosę Miśkowi kawę. I już do Was, znaczy idę z kamerą, ale już do Was idę nagrywać. Nie pokażę go, bo on kuźczaczek. Pewnie w łóżku. Idę i rozlewam kawę. Całe ja. Proszę.
Dziękuję.
Uważaj, bez pełny.
Już nie.
Już nie, już wylane. Nie widać go, ale był tam, leżał. Nagi. Ale ja nie mam czasu. <laughs> Żartuję. Żartuję. Lepiej żartować niż chorować. Czyli ja tradycyjnie powyciągam, tak jak kiedyś to robiłam, wyciągnę na blat i będę Wam pokazywała, co kupiłam. Dobra, słuchajcie, papier mi się rozwalił z bułkami. Bułki oczywiście nie są z przeceny, aczkolwiek często się zdarza, że fajne, przecenione pieczywo jest i również je kupuję. Także tutaj do podzielenia, do zamrożenia misikowi już wyciągnęłam. Pomidorki normalne, koktajlowe do... Ja dużo jem takich um, gotowany kurczak w pasku, w paskach, um, w przyprawie tym razem. Tikka, e, tik, tikka chicken, bardzo dobre. Tutaj mamy śledzie wiejskie, filety z cebulką, przecenione pomidorki. Zobaczcie, jak można zaoszczędzić. I tu już jest zaoszczędzenie, a tutaj nic się nie dzieje, ludzie, nic, ani normalnie. Ja nie wiem, czy czasami nie kupi się lepiej z przeceny, lepiej wyglądają niż normalnie. Tak samo patrzcie, czereśnie, dwadzieścia pięć pensów. Teraz jest sezon na takie rzeczy, więc wiecie, lody Wam pokazuję. Uwielbiam te lody. Lody to podróba Solero, że tak powiem. dziewięćdziesiąt sześć kalorii. No tutaj mamy już lody, które mają i cukier, i... Znaczy tamte też mają, ale dobra. Słuchajcie, nie patrzymy na składy w tym momencie, chociaż ja... Wegetariańskie. Yy, ja patrzę na składy. Patrzę i na przykład jak już zjem takiego loda, no to później cały dzień yy, pilnuję to, co później jadam. Ale to kupuję chłopakom, to są ich jedne z y, ulubionych lodów. Może nie ulubionych aż takich, wiecie, number one, ale Yy, lubią. Lubią, one są tanie, jeżeli pójdziecie do Morrisona, osoby mieszkające tutaj, wypróbujcie te lody, a szczególnie te dwa polecam. Te mają lepszą czekoladę, a te mają lepszy środek, nie? Gdyby tak pomiksować, to by było super. Słuchajcie, patrzcie, ja wymieszałam teraz to. Widzicie? Te tu, tutaj, to, to jest tłuszcz, to jest śmietana. Super mleko, ja to kupuję, stawiam sobie i wyjadam śmietanę. Smakuje jak od krowy, normalnie sztos. Dobra, patrzcie, co mi się udało kupić. Gooseberries, czyli taram, tą, tą, agrest. Jezu, jak ja lubię agrest. Przypominają mi się czasy dzieciństwa, kiedy się jechało do babci na działkę i ah, zżerało z krzaka. No właśnie, ale kupny też może być, no nie ma innego wyjścia. I jak zobaczcie, jak zobaczycie jaka cena, to już w ogóle dwa opakowania poszły. Kawa Morrisonowa do, do maszyny. Kupuję często w T K Maxie, ale jeżeli nie, to wtedy tą polecam wszystkim serdecznie. Dobra, mocna, bardzo fajna kawa. Dobra, jedzenie dla psa tutaj jeszcze stoi. O, okej. Lecimy z koksem. Nie będziecie widać, misiu. Bo mi się w gaciach przyszedł. Chcecie zobaczyć? <laughs> Taki żarcik. E, chlebuś. E, przepraszam. Chrupkie pieczywo. Dobra, słuchajcie. Słuchajcie, słuchajcie, tutaj mam e, bukowe kiełbaski. Tutaj mam przecenione truskawki. Jezu, prze, przewraca mi się to. Sól. Cały czas mi się przewraca. Z czterech funtów na funciaka. Piękne, dorodne, ładne truskawki. Zobaczcie, żeby nie było. E, tutaj mam morele z funta na dwadzieścia pięć, z funt sześćdziesiąt pięć na czterdzieści dwa. Mamy jeżyny, tutaj baterie. Tu do szkoły Russellowi kupiłam e, taki zestaw. Jeszcze mu coś tam parę rzeczy dokupuję. Już tak wszystko ma, ale wiecie, takie przyrządy to zawsze się gubią. A teraz są fajne ceny. Tutaj mam y, części od indyka. Tutaj mam jego ulubione ciasteczka. Y, tutaj mam makaron, marchewki, takie bułeczki, cottage cheese, czyli serek wiejski, nektarynki. Tutaj też dla, dla Russella takie neonowe, żeby mógł sobie tam podkreślać. E, I przeceniona pora, jeszcze por przeceniony. I jeszcze będą dwie siatki. Dobra, banany, tutaj mam kurczaczki dzisiaj na obiad, serki dwa, bo misiu do pracy zawsze bierze, nie wiem czy jeszcze ma, czy nie ma, wolam kupić. Kiełbaska miejska, wędlinka, tutaj multiwitaminy, to są jedyne witaminy sztuczne, że tak powiem, którymi się wspomagam. Tutaj bardzo fajne batony, które polecam, możecie sobie tam poczytać różne, co tam dają. Noki kupione, tak, kupuję noki, zdarza się, że robię, ale bardzo rzadko.
Kary tutaj proteinowe, grahamowe, bardzo dobre. Lubię te um, jogurty, serki, jogurty. Szczypiorek zwykły, jajeczka. Tutaj mamy zapach ym, do kontaktu na korytarz zawsze daję, bo tam wiecie. Yy, kostki dla psa. Tutaj yy, jagódki, siatka tych papryczek. Tutaj takie gotowe kurczaczki. Yy, odświeżacz do powietrza do kibelka. Yy, bo po mnie to lepiej nie wchodzić. <laughs> Taki żart, jak się człowiek naje tych owoców i warzyw, to uuu. Dobra, yy, i mój chleb, który uwielbiam. Ja jem na przykład dwie kromki dziennie chleba i to wszystko. Kok-, yy, koktajlowe, no na pewno koktajlowe. Yy, takie tym razem kupiłam chrupeczki, przekąski dla młodego. Yy, I on teraz ma fazę na ajbro. Także oczywiście bez cukru, bo cukier jest wszędzie dodawany, więc jeżeli gdzieś tam mogę zaoszczędzić, to... Dobra, ogórki, no jedzenie dla psa, które pokazywałam, ale misiu i tak pokazał. Dobra, ja idę się szykować. O, misiowy budzik dzwoni. <laughs> Trochę go wcześniej obudziłam. Yy, bo ja za godzinę mam wywiad, także muszę się przygotować do niego wizualnie i mentalnie, a serce to mi tak wali. Tak przeżywam te spotkania z wami. Jestem wdzięczna, bo tyle osób czeka na datę, na wywiad, że misiu mi pomógł. Ja już sobie nalałam wody do wanny. Idę się umyć, idę się, bo słuchajcie, po co się jak? No, po co się dzisiaj? W ogóle wiem, że <laughs> nie będzie czuć, ale dla swojego własnego komfortu. Co? Nowy psikacz? Inny niż ten lemonkowy. Deszcz pada. W ogóle kupiłam parasol e, słon-, przeciwsłoneczny, taki wiecie, ochronny parasol na dwór ogrodowy. Przeciwdeszczowy, mi się się śmieje i odgoniłam pogodę. Trudno, może się przyda, jak nie, to się schowa w kartonie na drugi rok. Długie jeszcze lato, także. Dobra, słuchajcie, ja idę się umyć i szykować. Idę sobie tylko rzęsy zmyć, bo będę mieć całą twarz, głowę, wszystko. Także pokażę wam się może przed tym, przed wywiadem jeszcze. Złapię za kamerę, jak już będę przy samym laptopie, tak mi się wydaje, i wtedy... Dobra.
Emocje. Trzymajcie mocno kciuki, bo ja właśnie zaczynam. Lampa, wszystko jest przygotowane. Wiatrak chodzi, buty ubieram. Zaczynam. Tak dzisiaj będę się prezentować. I dzisiaj będę miała fantastycznego gościa. Zawsze są. Trzymajcie kciuki. Wywiad super, w ogóle to się nie połączyłam z wami e, przy obiedzie. Chłopaki już zjedli. O, tyle zostawił. Miśka nie ma, za chwilę do pracy lezie. Ja też <laughs> pokazuję brudny talerz. E, nie, wywiad wyszedł świetnie. Jeszcze nie zmyłam makijażu. Ja nie jestem na co dzień e, kobietą, która się maluje. Teraz na tą chwilę uważam, że lepiej się czuję bez makijażu, ale do wywiadów z szacunku do um, osoby, um, z którą będę rozmawiała, uważam, że, że powinnam i być ubrana, i pomalowana, i znaczy stosownie ubrana, <laughs> może nie goła, i ym, schludnie i tak dalej, więc ym, z szacunku do widza, z szacunku do ym, rozmówcy tak właśnie będzie. Nie będzie taka maśka, paśka, pelaśka ym, jak we vlogach, czyli jak wyglądam na co dzień. Yy, wywiad już widzieliście, bo będzie przeplatane, będzie wywiad, vlog, wywiad, vlog, wywiad, vlog. Tak przynajmniej ten i no, dużo się dzieje, emocje są naprawdę świetne. No i dzisiaj um, zaprowadzę Russella na jego trening, ale dzisiaj nie zostaję, wracam do domu i <laughs> chcesz tu wejść? I robię, wtedy wracam do domu i robię trening siłowy, z tego względu, że już dawno, dawno, no tak, tak, kocha pani. Dawno, dawno nie ten, um, ups, nie robiłam, więc tak. A później synek sam wróci, nie jest daleko też. Mhm. No także tak to dzisiaj wyglądało. A, super, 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 tyle się dzieje. Fantastycznie. A ile gości, jakich fajnych, ciekawych przede mną, przed wami. E, przede mną, bo rozmówców, a przed wami, bo, bo filmiki. No zapraszam, naprawdę już zapraszam. E, postaram się zaprosić z różnych dziedzin ludzi. Z różnych, z różnych, naprawdę przeróżnych. Także dobra, kończę jeść. Ra, ra, nie, nie masz. Zobaczcie. Stań. Patrzcie, jaki wielki. Wielki, no. Stań normalnie. O, tak stoi. Stoisz normalnie?
No, na palcach tak chodzę.
Nie. Zobaczcie. Jezu, dobra. Idź psiakiem. Ja już jestem oczywiście umyta, ogarnięta, czuję się lepiej. Czuję się jeszcze lepiej, jak mam rzęsy pomalowane. Ale wiecie co? Yy, tak mało sypiam ostatnio, że stwierdziłam, że idę na mały relaks, na małą drzemkę. Pół godziny, godzinkę e, się prześpię I dopiero później będę robiła różne inne rzeczy. Pamiętajcie o tym, że regeneracja jest bardzo, bardzo ważna. Jeżeli źle sypiacie w nocy i macie tam jakieś różne takie te, typu problemy ze snem, koncentracją i tak dalej, albo mieliście duży wysiłek fizyczny, albo pamiętajcie o śnie. No, pamiętajcie. Także ktoś, kto kładzie się na drzemkę w ciągu dnia, bo mało sypia w nocy, albo kładzie się o jakiś, nie mówię, że codziennie, bo nie, bo ja codziennie też się nie kładę. Nie pamiętam kiedy, ale ostatnio spałam trzy godziny, byłam w górach, spałam trzy i pół godziny, później gdzieś tam musiałam iść. Wczoraj też spałam bardzo mało, dzisiaj o siódmej rano wstałam, żeby się wyrobić na wywiad, także potrzebuję snu. Sąsiedzi, dzieci mają mało, dlatego tam, wiecie, różnie z dzieciakami, także już jestem o zmyta. Dzisiaj jeszcze czeka mnie fura prasowania i muszę ułożyć pytania, znaczy nie muszę, ale bardzo, bardzo chcę wykonać trening, zaprowadzić Russella na trening i wykonać swój siłowy, także sporo roboty, także troszeczkę relaksu, godzinka. Jak nie usnę, to nie usnę, jak usnę, to, to dobrze godzina regeneracji w tym momencie, jakaś muzyka relaksacji, relaksacyjna zostanie włączona, jakiś, wiecie, szum, um, szum drzew, czy, czy jakiś potok górski, czy deszcz um, z YouTube i sobie poleżę, porelaksuję się właśnie. Ja się obudziłam niedawno, jeszcze zdążyłam wypić kawę. Russell już tam w swoim stroju sportowym jest. Russelku, wyciągniesz rowery?
A, ja właśnie już miałam pytać.
Dobrze. Bo ja już ubieram bluzę, buty i wychodzę.
Bluzę?
Bluzę, no bo mi jest zimno.
O, przyjdziesz do domu już.
No.
Ja to nie
Dzisiaj... O. Cała Maśka, nie? Jezu, jestem tak zakręcona. Dzisiaj szok. Jeszcze coś tam mi zegarek plumka. No. Dobra. Jestem, muszę sobie jeszcze włosy poprawić, bo...
Mama?
Tak?
Wiem, że nie będziesz ćwiczyła, ale jest ciepło.
Ja wiem, synku, ale ja jestem obudzona dopiero, wiesz?
Czyli bardziej zimno.
Tak, jest mi bardziej zimno, no.
Okej.
Ale to kochany synek jest. Dobra. Przyjdę, zamelduję się do was, bo mm, Bo będę robiła dzisiaj trening siłowy. Aha, tutaj u siebie w mojej siłowni. A teraz y, zmykam zawieźć Russella na trening. Rowerami jedziemy. Także buziaki do później. Ja wróciłam, Russell został na treningu, wróci sam. Tak jak wspomniałam wcześniej, a może i nie. E, Ja sobie przygotowałam właśnie tutaj przed um, przekąskę. To jest mój talerz. Tak cały zjem. Po treningu jeszcze skosztuję um, jakieś białeczko i, i później będzie jeszcze kolacja, ale ja na kolację będą, nawet nie wiem, mam tak dużo pomysłów na tą kolację, coś tam wymyślę. Muszę jeszcze posprzątać i mm, zabrać się za prasowanie i ułożyć pytania mm, dla jednej osoby. Jest tego trochę, ale sama przyjęłam sobie to na barki i spokojnie to pomału wystarczy zorganizować i rozplanować, będzie dobrze się działo. Najważniejsze to iść ze swoim jakimś tam schematem, ale znaleźć miejsce dla rodziny i znaleźć miejsce na odpoczynek i znaleźć miejsce na mm, treningi, czyli przyjemność. Dobra, idę wcinać, bo tak myślę, że za dwadzieścia minut chciałabym wykonać trening. Będę miała wtedy akurat um, przed Russellem zrobię trening, on wtedy wróci, ja na spokojnie sprzątnę kuchnię, yy, coś tam porobię, pójdę się wykąpać, jakoś tak ten czas zorganizuję. Dobra, dzisiaj siłowy. No dobra, gotowa jestem do treningu. Powiem Wam, że ja trochę, trochę się ostatnio zapuściłam, jak dziadowski bicz. E, pozwalałam sobie na trochę więcej, ze względu na to, że wakacje, to pozwalałam sobie na dużo, dużo więcej. Świadomie, świadomie z dzieckiem i tak dalej, ale wiadomo, żeby czuć się dobrze, trzeba robić um, różne rzeczy, które wpływają na to, że czujemy się dobrze. Czasami trzeba troszeczkę sobie mm, pozwalać. O! Od tego są wakacje, przynajmniej tak mi się wydaje, nie byliśmy nigdzie na urlopie, nigdzie nie jedziemy, to sobie pozwoliliśmy w ten oto sposób. Oczywiście wszystko jest do zmiany, wszystko jest do naprawienia, także ja... Aha, tu kolekcja y, butelek, dlatego że ja używam pudele, butelek yy, wiele razy, że dla mnie plastik jest, wiecie, później, żeby nie wyrzucać od razu, to nalewamy wodę gdzieś jak idziemy, jak jedziemy, także te butelki są wielokrotnego użytku. Dla mnie um, to robienie plastiku, wszystko jest w plastikach, kurde, wszystko jest w plastikach, to nie my w plastikach, to nie my w śmieciach. No, można by było kupić to, ktoś mi zaraz napisze, to kupuj w szklanych butelkach. No kurczę, no ee, nie zawsze w tych sklepach są. Dużo mogłabym na ten temat rozmawiać, ale to e, może na jakiś e, osobny filmik, może to kiedyś coś porozmawiamy. Teraz zabieram się za trening, bo już naprawdę, no <laughs> naprawdę jest już późno, także tak się prezentuje. Jeżeli chodzi o O. Trochę tam gdzieś sadełko wychodzi. E, gdzieś tam, ale mięśnie też są. E, kiedyś wam się może jeszcze pokażę. Tak bardziej, wiecie, napinając się. <laughs> Dobra, zaczynam trening. A z wami się chyba już no, dzisiaj żegnam, a może jeszcze nie, może jeszcze jak Russell wróci po treningu, coś się odezwę do was. Będzie fajnie. Dawno nie było tych vlogów, dawno nie, nie przedstawiałam wam swojego życia prywatnego, a nie wiem, czy to będzie tak, że przy najbliższej okazji tych vlogów będzie znowu mniej, więcej będzie wywiadu, więc oglądajcie póki są. A tak wyglądam po treningu. Leje się ze mnie, jestem calutka, mokra, calutka. Cała, cała. Jakbym wyszła spod prysznica, zobaczcie. No, dobra, teraz mam dwadzieścia minut do skończenia treningu Russella, zanim on jeszcze przyjedzie, także ja szybko nalewam... Oj, przepraszam, ja tu sobie wyłączam. Nalewam wodę do wanny. No i idę się umyć. Mój sportowiec już wrócił. <laughs> Wstydzi się, matka już teraz. O, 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 o. I też idzie, idzie się kąpać od razu. Będziemy mieć z głowy kąpiele. O, szpagat, proszę bardzo, <laughs> jakie popisy. Ty też się popisujesz, tak, tak, tak. Dobra, my idziemy na dwór, a ty wskakuj do wanny, tak? No, a ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za uwagę. Ściskam was, patrzcie jak długo trzyma. Ściskam was bardzo mocno, całuję. Pa, pa. <laughs> Russell też tak zrobił, tak. <laughs> Moje skarby. Dobra, dzięki, fajnie, że jesteście.